Dzień dobry, Arivi kropka p l z tej strony. Chciałem zapytać tutaj, czy sprawuje się dalej sprzęt, który wygrany był rok temu.
To Rivi?
Na Arivi kropka p l, tak.
Ba Bartek z Arivi.
Gipsem podłoga, tak?
Tak, dokładnie.
I tu taką ankietę teraz robimy, czy sprawuje się sprzęt Endorfy dalej.
Sprawuje się. Do tej pory używam.
Jest okej wszystko.
Czy mógłbyś zdjęcie wysłać?
Jest okej.
Jak się da?
Mógłbyś wysłać zdjęcie tutaj, jak się da?
Nie wiem, czy mogę, bo mam zastrzeżonego dzwonić, nie? Więc nie wiem.
A to Bartek z Arivi, to...
Aha.
Ewentualnie...
Ale to na Discordzie mi byś wysłał, tu Bartek z Arivi z tej strony.
No dobra, to ci podeślę, skąd w sensie ci wyślę.
Dobra, Giena.
No, na razie.
Siemanko. Dzień dobry.
No halo. Dzień dobry.
Arivi kropka p l z tej strony.
No co to?
Yy, pytanie mam, czy sprzęt tutaj od Endorfy się sprawuje dobrze? Bartek z tej strony.
A już dzwoniłeś do mnie dzisiaj.
Dzwoniłem już na ten numer, naprawdę?
No już ci wysłałem nawet na Discordzie zdjęcie.
Serio, już jest zdjęcie?
No?
Już je, a mógłbyś podesłać na jakiś kanał na Arivi na Discordzie, jakiś czat czy coś?
No czata ci wysłałem na privie na Bartos.
Ja wiem, tylko ja właśnie nie mam dostępu do konta teraz, bo mnie w domu nie ma. Ja u kolegi siedzę.
No. Ale z prywata teraz nie dzwonisz. Widzę twój numer.
No ja wiem, że nie dzwonię, co będę dzwonić z prywatnego. Jak ja u kolegi siedzę.
Na który, na który kanał to mam wrzucić?
No czekaj, na, na jaki tam kanał, na jaki tam kanał da się wysyłać? Memy, memy, o memy.
Mamy. Wrzucę na, na kontynuuj.
No, no, no.
Dobra, to ci tam zaraz wrzucę.
Dobra, Dziena.
No.
Siemanko, dzięki, że utrzymujesz nasz sprzęt Endorfy. Halo, halo?
No, halo.
No, to zdjęcie znikło z Discorda, nie? Nie wiem, czy ty poważny jesteś?
No bo ja wyjebałem, bo tak dałeś, ja myślałem, że kurwa laga mi ktoś dał, kurwa, ja wyjebałem.
No nie, no to weź czas.
Dobra, że masz kurwa tam te zdjęcie na stałe, niech oglądają.
<laughs> Wysłał znowu.
Zawiłeś?
No, rzuciłem jeszcze raz.
No. <laughs> Siema. Arivi kropka p l z tej strony Gangus, tak?
No i co?
Yy, wygrana ty była rok temu jakiegoś sprzętu <laughs> Endorfinie.
Kurwi ci kurwa. Narkocie jebany.
A z tej strony.
Czego? Co chcesz?
Bartek z tej strony.
A, mój stary kurwa napierdolony.
Bartek z Arivi.
Daj.
O. Ja ci, kolego, chcę poinformować, że więcej już sobie nie zagrasz w serwerze.
Kurwa chcesz ty?
Za wyzywanie administracji.
No, jeszcze coś.
O. I jeszcze w pierdol dostaniesz.
I twoja gildia chujowa z...
Coś.
I twoja gildia jest chujowa i z...
Depta Rafał, Depta.
Już chuj. Halo, dzień dobry.
No.
Arivi kropka p l z tej strony, dodzwonię się do sześć cztery trzy dwa cztery gracza.
No.
Yy, chciałem zapytać, czy sprawuje się dalej sprzęt Endorfy, który był wygrany rok temu. Yy, Bartek z Arivi z tej strony.
Czy co?
Yy, sprzęt, sprzęt z Endorfy, który był wygrany rok temu.
No to co?
Sprawuje się dobrze?
No, a czemu?
A ankietę robimy, Bartek z Arivi z tej strony. Yy, masz może sprzęt przy sobie?
Przy sobie nie mam, bo dałem dziewczynie, wiesz.
O kurde. A dziewczyna mogłaby zrobić zdjęcie, wysłać mi na Discordzie? Bartek z Arivi, tutaj znajdziesz mnie chyba.
No, mogę wysłać.
O, no to jak, jak Na czat na...
Albo na czat na Arivi, na czat.
<laughs> Kurde, na czat na Arivi, że tak dzwonię, sorry, ale no wiesz. Yy, Endorfy współpracę właśnie chcę zabrać, nie? I muszę yy, jakieś te robić ankiety, nie?
Dobra, to wyślę jak coś.
To, to weź na czat, na czat na Arivi, <laughs> wyślij jak możesz.
Halo.
Dzień dobry, Arivi kropka p l z tej strony.
Mhm.
Yy, tutaj była wygrana jakaś, tak? Rok temu. Yy, sprzęt Endorfy.
No,
Yy, ja mam pytanie takie, czy ten sprzęt dalej tam funkcjonuje dobrze, bo my tu yy, walczymy o współpracę jakby z Endorfy, bo chcą nam zerwać. I zbieramy teraz jakby zdjęcia sprzętu, co wysłaliśmy kiedyś.
mam takie pytanie, czy to y, wy żeście do mnie dzwonili z prywatnego?
Tak, tak.
Ja już tutaj siedziałem zły, że do mnie ktoś dzwoni.
Jak?
No już tutaj siedzę zły, a to się okazało, że to wy.
No.
Wiesz co, słuchaj, no wygląda to tak, że ja tego nie używam, no nie, no to jest zamknięte w pudełku po prostu.
Na kanał web. To niech pudełko wy...
A, a mógłbyś wysłać właśnie pudełko na kanał Memy na Arivi? W Discordzie?
No to jutro jak już.
Dobra. To
A to z kim gadam w ogóle?
Z bar...
Bartek. Bartas. To tam jak coś to wysyłaj. Siemano.
No cześć.
Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Arivi kropka p l z tej strony. To była wygrana rok temu jakiegoś sprzętu Endorfy. Chciałem zapytać, czy jest sprawny dalej.
Jest dalej sprawny.
Fyfylow, tak? Aha, i wszystko działa w nim, tak?
Zdjęcie.
Czekaj, można prosić o zdjęcie na Discordzie? Bartek. Kurwa, zobaczycie.